Lenos Games, e, jestem nowa na YouTubie. E, ja jestem z Gende.
No siema. To jest moja kuzynka.
E, tak, a to jest mój kuzyn. E, dzisiaj jesteśmy w takim świecie, którym no jeszcze przed nagrywanym na YouTubie.
My nie gramy na jednym świecie. Ja gram na, na survivalu. Możecie wpaść na mój kanał X, spacja X, Gendes, X, spacja X. I tam, i mam tam taki świat na survivalu fajny.
No właśnie po e, ten.
<gasps> Czy to jest tamta sama, czy to jest... Dobra.
Dobra, e, posłuchajcie, to jest mój kuzyn, trochę jest...
Ale się jaram.
No właśnie. E, polecam, żebyście go subskrybowali, lajkowali, też mnie. I bardzo fajny kanał, polecam.
<laughs> No.
Mój i Kamila. Znaczy Gendę.
Dobra, tak się nazywam.
Dobra, on się nazywa Kamil. Trochę mi się wymsknęło, bo ja już tak jestem przyzwyczajona, ja nie mogę. Jestem już tak przy...
Ej, to jest innet na pustyni.
Uważaj, żebyś nie zginął.
E, e, strachy!
Co, ty nie wiedziałeś?
Nie wiedziałem, że są strachy.
Dobra, sorry, że wam tego nie pokażemy, no ale no. E, teraz jestem na świecie, którym stworzyłam na kreatywnym, mm, bo ja na przetrwaniu nie jestem zbyt dobra, ale dajcie znać w komentarzach, e, czy byście chcieli taki odcinek z przetrwania.
Umarłem.
Wiedziałam, że umarłeś. E, no. E, I teraz wam powiem, co jest, no. E, co jest w tym takiego świecie fajnego.
Ja teraz też nagrywam film, tylko teraz cięcie mam akurat.
No tak. Więc tak. Popatrzcie. Ehm, ta... No. Generalnie ta stajnia, zagroda jakby była pierwsza, co tutaj... Znaczy, te drzewko było pierwsze, co wybudowałam.
Ej, bo widzę, bo widzę już to wiedzą, bo widzieli nazwę, ale ja jeszcze nie, mam dzisiaj pytanko. Jak chcesz nazwać tą serię?
Jeszcze nie wiem, no... Znaczy, wymyślę coś na pewno. I posłuchajcie, te drzewo powstało pierwsze. Domek na drzewie. E, to jest... No, co wam więcej o tym mam wam mówić? No, one powstało pierwsze. Druga.
Mogę coś...
No, no.
Ej, bo słuchajcie, jest pewien sekret na tym, nie będę go zdradzał. To będzie tak, tak, do tego jest tak daleko, że pewnie do tego czasu już o tym zapomnicie. Ale możemy go zdradzić, jeśli na moim kanale wbijecie trzysta tysięcy subów, to już to będzie nie wiem kiedy, bardzo daleko i na Lenos kanale.
No, u mnie możecie być.
Ale to będzie bardzo daleko, nie? Bo to wie, to nie będzie takie, że rok nagrywania trzysta tysięcy.
No.
Będzie trudniej, nie?
No, bardzo byśmy chcieli, żebyście subskrybowali ten kanał, żeby było bardzo dużo wyświetleń. No i dużo łapek w górę. Dobra, teraz wam powiem, e, to, ta stajnia... Fu, brzydka pogoda.
Nie, dobra. Lena.
Co? Dobra!
Ale przecież i tak wiadomo, z taką nazwą.
No tak, no ale... No, dobra, nie wnikajcie. Patrzcie, ta zagroda powstała... Ta zagroda powstała jako pierwsza.
E, ja tam... Co?
Ta zagroda powstała jako pierwsza. E, tutaj jest sianko, tutaj... Ups. E, tutaj miałam pierwsze swoje konie, świnki i owieczki.
Na tym...
I to wszystko było naturalnie zbierane.
Pierwsze, co na tym świecie zbudowałaś, to była to?
No tak. O nie, weszłam tu.
Ale to, to była jedyna rzecz, którą tutaj na survivalu robiłaś?
Yy, nie. Bo ja już, jak mówiłam na początku odcinka, nie jestem w survival dość dobra. Ale posłuchajcie, moi drodzy. Mm, drugie, co powstało, to zagroda dla pszczółek. Właśnie, miodek muszę sobie pozbierać.
Ja tylko latam.
No, dobra.
Bo ja sobie, ja nie cheatuję rzeczy na kreatywnym. Ja tylko sobie latam.
Dobra, tutaj wezmę ten miodek. Okej. Okay. Dobra, chowamy sobie tu butelkę.
Była bardzo duża wpadka.
K.
Dobra. No, że no zginąłem.
Ha. Dobra, drugie, co powstało, znaczy, no to zagroda,
Ile film będziesz nagrywać, bo już pięć minut trwa?
nie wiem, jeszcze z trzy minutki. Bo teraz opowiadam, jak to powstało wszystko.
Mm, smutno mi.
Dobra, e, tutaj drugie, co powstało, no to właśnie to, to całe. Piecyki, znaczy ogniska, drzewka, płotki, no to tutaj leżaczki, mm, parasolki.
I psy. I psy. I psy.
Dobra, gęda cicho. E, tutaj, no, mam smycze dla piesków i takie tam duperelki.
I psy.
Tutaj mam jedzenie dla piesków.
I psy.
No kam... Gędę.
Dobra, <laughs> przestań.
Dobra, e, posłuchajcie. Pierwsze, co to był, no to była Mirka, tak to się nazywa, i Lipton. E, Imię Liptona się wzięło, pewnie już wiecie, że z napoju, ale jeszcze jak ja byłam mała, chyba jeszcze mnie nie było na świecie, moja siostra miała, była w wieku co, tyle co ja, za to moi rodzice zaadoptowali yy, pieska. No i...
I on bardzo długo żył. No bo to też od rasy zależy.
No tak.
I on miał akurat taką rasę, co długo żyje.
Znaczy nie, no... Bigiel, to był rasa Bigiel, nazywał się Lipton.
Bigiel długo żyje.
Bigiel, no szesnaście lat gdzieś tak może dożyć. E, mój żył piętnaście, bardzo go kochałam.
Ja mam do ciebie prośbę.
Tak?
Weź tyle nie gadaj, bo muszę film nagrać.
No dobra. I posłuchajcie.
Czekaj, na razie. Dobra, znalazłem partię taką wieżę. I e, a tam, a tam Lenos przedstawia. Co tam przedstawiasz?
E, mój świat, który no zbudowałam.
Psy. I to nie, to nie jest ta sama, co jest nad... To nie jest ta sama wieża, co jest na obok mojego domku. To jest inna. I to sobie tu przeleciałem na kreatywnym, bo po prostu ja ciągle ginąłem w lawie, jak wszedłem przez Nether, bo przez Nether zbudowałem portal, no długa historia.
Oj, przepraszam.
No i musiałem iść i ciągle do lawy wpadałem, więc po prostu przeleciałem, nie? Nikogo tu nie ma. O, na expa, ta. Fajnie. Karto. Mm, oczekiwałem coś lepszego.
E, dobra, to ja teraz zrobię cięcie i się widzimy za chwilkę. Znaczy, no. To widzimy się za chwilkę.
Odcięciuję, bo ja
E, dobra. Jesteśmy po króciutkim cięciu. No, no tak bardzo.
bardzo krótkim.
E, I więc tak, Lipton, na czym ja to skończyłam?
Nawet nie wiem, po co takie krótkie robię.
No, nie wiem. Gdzie tu? Aha. E, dobrze. No więc tak, Lipton to był mój dawny pies. Zginął w dwa tysiące dwudziestym, czyli roku, który teraz mamy. W walentynki. Mój kot też zginął w walentynki. Yy,
Ej, no to bardzo dziwne, to ma, to ma być przyjemne święto, okej?
no, teraz się stało moim najgorszym. No ale posłuchajcie. Nie gadajmy o tym, no i patrz. Moje pierwsze pieski to był e, Lipton i właśnie Mirka.
No bo nie mówi się tak.
Zastanawiałam się sobie...
Kto to Mirka?
No to mój piesek. Psiut, psiutek taki, dziewczynka.
Miałeś kiedyś dziewczynę? Psa?
E, nie, wymyśliłam sobie to imię, bo nie miałam inspiracji, więc no sobie tak nazwałam.
No.
E, więc tak, Mirka, no tak sobie nazwałam, to jest dziewczynka. Tutaj jest chłopak, zakochali się i teraz mam dwa psiutki. E, pierwszy to był Kazik.
Psiutki, asiutki.
Dobrze. E, posłuchajcie, Kazik to też był mój kot. Bardzo go kochałam. Nie chcę teraz o tym wspominać, bo się zaraz rozpłaczę. Też y, on właśnie zginął w walentynki. Już o tym nie opowiadam, bo już mi za chwilę łzy będą.
Zbyt długo nagrywasz. Prawie dziesięć minut, ale okej.
Dobra, a zapałka, no to też sobie wymyśliłam. Kazik to jest chłopak. Dobra. No, wytrzepcie się. No i tutaj są leżaczki, parasolka. Tam jest mój dom, to może w kolejnym odcinku będziemy nagrywali. No.
No, już jestem po cięciu i tutaj zwiedziłem ten, ale zdedłem. Okej. Okay. Nie wiem, o co chodzi Lenos, ale okej.
E, no.
Tam jest inna opuszczona...
Dobra, posłuchajcie.
Czy to jest inna opuszczona wioska?
E, tutaj będę sobie tam, bo też teraz nagrywa, nie chcę mu przeszkadzać, więc sobie poszedł tam gdzieś.
Kurde.
E, no tutaj są moje psy, no.
Nie wiem, czy to jest inna.
I tutaj, no, leżaczki, parasolki.
Chyba inna. No.
Jak mówiłam, to w następnym odcinku będę wam pokazywała tamten domek.
Czekajcie.
No.
E, czemu ja mam takie szczęście do opuszczonych wiosek?
Tutaj jest sto-, stoliczek z ciastem, krzesełka są, takie foteliki, talerze.
Dobra. Jeśli słyszycie Lenos w tle, to ona tam przedstawia sobie.
Też nagrywam, no. Yy, no, to było do agendy. Dobra, tutaj są takie roślinki, no.
Okej.
I później powstało, czekaj, może sobie przyspieszymy.
O, skrzynka. Nie. O, jest jedna.
Później powstało to do łódeczek, chyba już wiecie. I miałam inspirację, żeby to w kształcie serduszka zrobić.
Nie cheatuję, tylko często jest skrzynka w takich dużych budynkach, więc podejrzewałem.
Wiecie? No.
Może jest?
Yy, no, bierzemy łódeczkę, <laughs> bo w kształcie uśmiechniętej minki akurat jest.
Jej. Ja chcę coś lepszego, no.
Dobra. I tak robimy.
Już mam taki ekwipunek zapchany.
No, tak jakoś sobie ten tłok wymyśliłam, bo jak wiecie, to chyba trudno się wchodzi łódką. Bardzo trudno. Dobra. Piu. No i to, to co takiego? No się jedzie w tym. Co nie?
O nie.
No. Może my już wyjdziemy akurat.
Dobra. Um,
Odłożymy tą łódeczkę.
Lenos bardzo długie filmy nagrywa.
Inni youtuberowie też takie nagrywają.
No, ale w przeciwieństwie do mnie.
Jeśli słyszycie...
No dobra. Jeśli słyszycie Gendę w tle, no to no tak się kłócimy.
Bo ja teraz się kłócę, ja teraz się kłócę z Leną. Bo,
Dobra. Tutaj też skrzynka z uśmiechniętą buźką.
bo ona nagrywa dwa razy dłuższe filmy ode mnie. Znaczy nie mam nic przeciwko, fajnie. Tylko ja, ja, na, ja bym też nagrywała, tylko mam mniej pamięci. Nie mam czym to wykopać.
Yy, no dobra, tutaj ostatnie co powstało chyba dwa dni temu.
O.
Tak, dwa dni temu. Ta stajnia, no taka o.
Gdzie jest kowal?
I naprawdę, jeśli słyszycie Gendę w tle, no to on też nagrywa.
Okej.
Jeju, już trzynaście minut nagrywam.
Lenos ciągle mówi, jeśli słyszycie Gendę w tle, cały czas to mówi.
Żeby wiedzieli. No i tak. E, tutaj mam moje świnki.
Ja mówiłam to chyba jeden raz i...
O, no tam jeszcze, jeszcze córeczka nieosiodłana.
Okej, muszę, posz- muszę poszukać kowala.
Tutaj jest cała rodzinka, naprawdę bardzo dużo.
Tu nigdzie nie ma kowala.
Jedna świnka to była osierocona. No. E, tutaj są moje owieczki, to jest córka. Albo to, nie pamiętam.
No tu nic tu nie ma, no.
E, na górnym piętrze e, mamy koniki. Jeszcze muszę je nazwać. Tutaj jest rodzinka, gdzie będzie mały źrebaczek. Tutaj będzie, no, no taki zwykły konik. To jest chyba mój ulubiony i to jest pierwszy mój koń.
Co to jest? Dobra. Gdzie jest kowal?
E, a tutaj też będzie rodzinka.
Czy to jest, czy tej, w tej wiosce nie ma kowala?
No. I na trzecim pier- piętrze są osiołki.
Serio?
To jest mój ulubiony.
O nie, tu nie jest kowal.
E, no, tutaj są inne. Ja je oczywiście też bardzo kocham. Dajcie znać w komentarzach, e, czy byście chcieli taki odcinek z przygody.
Też polecam, żebyście obejrzeli sobie film Lenos. Nie wiem, jak się on nazywa.
No i ja też polecam, żebyście obejrzeli film Gendę. Dobra. Tu macie osiołka. No, kolejnego.
O, gdzie jest ten kowal?
Dobrze.
Dobra, robię cięcie i szukam czegoś innego.
To ja chyba wam opowiedziałam już wszystko. A nie! I tutaj, co dzisiaj robiłam specjalnie na odcinek, na zdrowie Gendę, em, ten specjalny do dzisiaj odcinek, farma żółwików.
Koronawirus!
No, e, tutaj są takie małe wodorosty, trawa. Zniszczyłam je. Dobra. No, trzcina cukrowa, żółwiki. E, no. No i tak to wygląda. E, jak wiecie, żółwiki bardzo lubią trawę morską, więc tutaj mają pełno trawy morskiej. Wodorosty. No i chyba kończymy ten filmik, moi drodzy, bo nie mamy co robić, a i tak jest on bardzo długi. Znaczy, nie powiem, że bardzo.
Zbuduj coś w kolejnym odcinku, Paweł!
Nie wiem, czy to do mnie, chyba tak. E, ale w następnym odcinku e, będziemy oprowadzać ich po moim domku.
Paweł, ty myślisz, że jak szminkę założysz, to wszyscy myślą, że jesteś dziewczyną.
Dobra, popchniemy je tutaj, te żółwiki do wody. A czwarty żółwik? Aha, czwarty żółwik chyba uciekł. Dobra, on nie ma co, one i tak wychodzą z tej wody. Nie wiem, dlaczego lubią ląd. No wychodź.
Sama lubisz ląd.
Hy, no, tak. Um, no. No to kończymy chyba ten filmik. Popatrzcie, jak fajnie pływają.
Paweł, zbuduj nowy budynek.
I jeszcze jakbyście chcieli odcinek właśnie z budowania, to dajcie znać w komentarzu. I my już naprawdę kończymy, bo strasznie przedłużyłam. No i chyba się widzimy. No, może jutro, a może nie jutro.
Za dwa lata.
Nie, na, za dwa lata na pewno nie. I zostawcie łapeczkę w górę, bardzo was proszę. I subika, yy, subskrypcję, to mi bardzo pomaga. Jestem nowa na tym YouTubie, więc nowa.
Nowy!
Yy, I to bardzo mi pomaga, jak subskrybujecie. O, owieczko, uważaj. No i bardzo was proszę. To mi dodaje otuchy. Matko, już siedemnaście minut nagrywam. Jezu, jak ten czas mija.
Ja mam cięcie.
Dobra, to my się widzimy, no, może jutro.
W następnym filmie.
Tak, chyba jutro.
Aaaa!
Dobra, to pa pa!